No. Siema, cześć, witajcie, tu Szymxhd. I dzisiaj wraz ze mną jest Maxis. I dzisiaj nagrywamy... To może być jeden z krótszych odcinków serii.
Czemu?
Yy, bo zostało...
O no.
No, bo niestety po prostu mamy, mamy mało czasu, żeby nagrać, ale no.
Dobra, widzowie, ostatnio w, no, w ostatnim odcinku serii no, złowiłem trzy dosze sobie kotka. Dobra.
Ty hipokryto skończony.
Jaki? Co jesteś hipokrytą skończony? Nawet nie że to znaczy najwyraźniej. To dosłownie wszędzie, niezależnie jaka akcja, ale to przezywasz od hipokryty, co nie wiesz co to znaczy.
Nie.
Tak, właśnie, że tak.
Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. O, blok węgla.
Tak, tak, tak.
O! Ty! <laughs>
<laughs> Kolor twojego. Ej, no jakiś problem?
No, a żebyś wiedział, że tak.
<laughs> Ja, ej, bo ty masz workowate gacie.
One są z kolczugi. Nie zgadzam się z tym, że one są workowate.
Workowate. Nie mogę.
Kurde, przecież ja tu nie muszę już kopać.
Ty nie musisz nawet się zgadzać.
No wiem, właśnie dlatego się nie zgadzam, nie?
O.
Chyba logiczne.
Ojej, się.
Ja już widzowie w dzisiejszym odcinku kończę robić swój pokój, więc no. Całkiem git.
A ja nie. Chyba.
A nie, przecież jeszcze sufit został, ja nie mogę.
To jakiś problem?
No, bo sufitu nie mam.
Ale nie mówię tak. Łuk z niego wyleciał.
Kumalala. Czyli nie potrzebujesz już niki nauk.
Trzy. Nie no, mam. Gówno, ale mam.
No. I będzie ten. Będzie ten. O cholipka, ale słabo.
Generalnie wpadłem na taki plan, który może nawet wyjść. O, e, już zabieram swoje łóżko w sumie. Wyprowadzę się z tego pola. Już e, ile nocy? Jest dwudziesty dzień. O cholipka, ej widzowie.
To jest niemożliwe.
E, no oto masz kolejną wełnę.
A zaraz wezmę. Yy...
Jak to się stało, że pies nie atakuje owcy? Tylko na przykład nie rozumiem, jak to ten.
Tata, cichaj!
Bo jak ten... O, o i patrz. Patrz jak idealnie. O cholipka, ale klasa!
Aha.
No tak. O, o tu, o, o, o.
A.
O, no tak, zapomniałem, że tu były rzeczy w środku. Ehm, no. Po co? Przestań, Maxis.
Co? Maxi, co masz? Aha. No, ogółem to klekle.
Kurde, myślałem, że ekwipunek się włącza. Jak w Fortnite.
Dobra, y, y, sobie robię teraz podłogę. No pora w sensie zająć swoim...
Dopiero? Naprawdę? Chłopie, ale ty leszczem jesteś.
Co krzyczy?
A to wiem akurat. E, o i patrz, od razu... Y...
A ty jaki masz... Aha, no wiedziałem, że tak! <laughs>
Super.
Ej, widzisz to?
Co? No siekiera. Ej, ale ty znowu nie jesz. Co ty robisz w ogóle?
A sobie stworzę ryby.
No i widzisz? Widzisz? Ja już na przykład kończę całkowicie swój pokój.
A widzisz?
Nawet jak jest trochę niski, to skończyłem. Może wygląda... Nie, dobra, jest chyba trochę za niski. Nie no, nie no, jest git, chłopie!
Ja sobie robię żelazny kilo. Ja sobie robię.
Moim zdaniem jest git.
Ja sobie robię żelazny kilo.
Moim zdaniem... Nieważne. Eee, jedna pochodnia mi została, nie? Eee,
No. Yy...
już nie zostało mi żadnej.
Ja głupi czy głupi? Ja ciągle myślę...
Głupi.
Aha, to ja ciągle myślę, że tam jest crafting.
Ty. No idzie się przyzwyczaić. Kiedy już weźmiemy wszystkie swoje rzeczy, to już nie będziesz musiał się odzwyczajać, nie? Bo już będziesz wiedział.
No.
O, wo, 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 co?
Ale ja to wyczułem, człowieku. Idealnie to wykopałem, żeby się zmieściło dziesięć desek.
Mm, ok. Mm, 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 ok.
Bo jak widzisz, to tutaj trzeba już skończyć te deski, te deskowanie.
Eee,
Chociaż dotąd, bo nie wiem, jak to potem będzie wyglądało. Będziesz musiał mi pokazać.
dobra, żelazny kilof. Co ja będę musiał drzewka?
Będziesz musiał mi pokazać, jak to ma potem wyglądać to podłogą. Czy tu też mam drewno? Tak, dre też drewno mam położyć.
Nie, czekaj, ja zaraz to ci powiem. Znaczy podłoga ogółem będzie z drewna.
Tak, ale czy tutaj na krawędzi... Tam... O tutaj na kre...
Zaraz ci powiem właśnie.
Czy tutaj na krawędzi mam postawić dirt? Znaczy deskę.
Zaraz ci powiem.
Bo tu i tak ściana będzie chyba.
Zaraz ci powiem.
Albo okno, albo balkon, jeszcze nie wiem.
No zaraz.
<gasps> Ale nie, balkon by tu nie siadł, żartowałem. Balkon siądzie wyżej. O tutaj akurat, o. Oj, patrz, tu schody na górę będą.
Dobra, spoko, przestań.
No ale co ty chcesz? Co ty masz za problem?
No właśnie nie wiem. Przestań.
No ale to ty masz problem, człowieku.
No i kto pytał?
No mów, czy tam podłogę kłaść, czy nie.
No zaraz, czekaj, ja zaraz coś robię. Yy, cyk. Yy. Dobra, gdzie?
Tu będzie z pół bloków, czekaj.
No gdzie?
No tutaj, człowieku, przecież pokazuję ci po raz piąty.
Yy. Nie, to będzie... Tu będzie kamienna cegła iść.
Tu?
No. Czyli to było złączone.
A, to tutaj też powinno, powinien...
No właśnie, dla... no tak będzie.
Mhm. Tego nos jest chyba. Może cię nie odklejać, człowieku. Idź spać. Idź spać. No dobra! Idź spać.
Już, zapisuj, bo ja wyłączę.